Dobry, z tej strony Buggy i jest to pierwszy odcinek Zagrajmy w World of Tanks z Buggym. Dzisiaj zagramy sobie czołgiem T-34-3, czyli ósmym tierem premium. Jest to dosyć fajny czołg, aczkolwiek niektórzy mówią, że jego depresja działa jest gówniana, co jest po części prawdą. Ale jak już się przyzwyczaimy, to czołg jest naprawdę miły w graniu. No to dobra, jedziemy sobie może w tą stronę, ponieważ widzę, że większość pojechało, aczkolwiek nie wiem jeszcze, no ale dobra. Już jak żeśmy zaczęli jechać, to więc jedźmy. Moduły, które mam na tym czołgu, to jest wentylacja klasy drugiej i dosyłacz do dział dużego kalibru, co mi skraca reloada. Mam też apteczkę, jak widzicie, mały zestaw naprawczy i mam apteczkę, mały zestaw naprawczy i gaśnicę, ponieważ czołg ten może nie to, że lubi się palić, tak, ale są momenty, są bitwy raczej, że ktoś jest mądry, sprytny, tak, i akurat umie podpalić ten czołg, bo ten czołg trzeba umieć podpalić, tak, jak się umie go podpalić, to się go podpali. Co do mojego kanału, jest to seria, będzie prowadzona przeze mnie, aczkolwiek możecie się spodziewać również odcinków z moim bratem ciotecznym, który ma na imię Miłosz. Jest on młody, więc nie krytykujcie go za bardzo, jak możecie. No a co do mnie, to mam 15 lat. I ogólnie lubię sobie grać w World of Tanks, jest to bardzo fajna gra. O fuck. Nie wyszło. No dobra, więcej się tam nie wychylę, tak? To jest takie jak normalnie sięganie po śmierć. Zobaczcie, oni... W ogóle tam jest moc, is 3, love, karnawał. Bo jak tak mówię na karnawał. Więc tak, co do czołgów zwykłych, mam czołg, mam mało czołgów, więc nie musicie się tutaj, nie możecie się spodziewać jakoś dużo po tej serii, że będę grał wszystkimi czołgami, aczkolwiek będę grał czołgami właśnie tym premium T-34-3 właśnie, czyli ten premium. Będę grał czołgami No, będę grał również IS-em trzecim i mam nadzieję, że będę też grał. Znaczy, no, będę. Dlaczego mam nadzieję? Na pewno będę grał. Nie, no ten czołg to ma masakryczną celność, powiem wam jeszcze trochę. Oj, te 34 na dupie. Dobra. A celności też, jak już mu wspomniałem, nie ma najlepszej ten czołg. Oj, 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 dobra, przejechaliśmy. Celności nie ma najlepszej, ale ma dosyć dobrą penetrację. Dobrze, zniszczyliśmy z DIS-u właśnie tego T-34, którego sobie miałem, powiem wam, kupować. Miałem sobie go kupować zamiast właśnie tego czołgu, ale postanowiłem, że po prostu ten bardziej mi się podoba, lepiej mi się nim gra i dlatego właśnie kupiłem sobie czołg ten. Pewnie się zastanawiacie, czemu ja tutaj strzelam jak głupi, tak? Pamiętajcie, jest to czołg premium, tutaj nim się zarabia, nie traci. Uuu, nie weszło to. No to trochę słabo. Jest to czołg premium, tak jak już wspomniałem, nim się zarabia, nie traci. Czołg ten ma bardzo dobrze zbudowany. Oj. Kurde, no nie wierzę, no nie wierzę. On chyba wiedział, że ja się wychylę w sumie. Ale teraz Isu powinno fajnie mu przypieprzyć. Aha. Strzeliło w karnawała. O. Zostałem tu sam, powiem wam. Karnawał na mnie wjeżdża. No to chyba po mnie, słuchajcie. Aczkolwiek spróbuję się tutaj wycofać. Spróbuję coś się tutaj skontować, coś zrobić. No, karnawale, wyjedź. Ty głupi debilu. No i jeszcze dostałem od karnawała. Dobra, to ja sobie tutaj zawrócę. Jedzie tu i z 3 po mnie, Jezu. No i to było do przewidzenia, słuchajcie. Nie mogłem tutaj nic więcej zrobić, ponieważ zajechali mnie, zostawiam tutaj sam na tej części. Jak widzicie, ta strona w ogóle padła. Więc okej, tutaj się strzelają na stronie prawej, jeszcze coś próbują zrobić. Ale im to coś nie wychodzi. Nie no. Może coś zrobią.
Przyjmujemy im bazę i to może być fajna opcja. Bo możemy to nawet wygrać, jeżeli by tutaj wszyscy wjechali. To byłaby jakaś szansa, że ten mecz da się jeszcze wygrać. No, zobaczymy. O, tutaj jak widzicie zostało przerwane okupywanie przez ISA. Najprawdopodobniej, albo KW4, KW4, tak, który strzelił w tego 110. Ten to w ogóle jakiś AFK. To jest, mi się wydaje, bot, słuchajcie.
Движение невозможно.
Tak, to jest bot. Tutaj nie ma się co po nim spodziewać, to jest najzwyklejszy bot.
Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена.
Ale powiem wam, że boty to jest tylko tracenie kasy, bo one nie zarabiają, zobaczcie. <laughs> Trzeba będzie gościa zgłosić. Czy jakoś, kurde, myszkę wziąć? A to był gościu ten. Kurde, nie da się teraz go zgłosić. To według mnie bot. Nie wiem jak według was, ale tak ja go oceniłem tutaj, bo właśnie zauważyłem, że gościu gra dziwnie. No, typowy bot, tak? Typowy bot. O, może jeszcze to wygramy. Zostawiam karnawał, który ma nie wiem ile HP, ale nasz Indian PZ sobie kapuje. No i już 80%, czyli ma gościu odznakę. O, i karnawał się pojawił tam gdzieś. No i co zrobi 110 i Indian? Co oni zrobią razem? To jeszcze zobaczymy. Karnawał jest wcelowany w tego właśnie Indiana. No i pozostały tylko 4 sekundy do przejęcia bazy i to jest, słuchajcie, wygrana. No nie spodziewałem się, powiem wam. I to by było na tyle. No to żegnam się z wami serdecznie. No i cześć. Jeszcze wam tylko pokażę tutaj. Nie patrzcie na mój garaż, bo to jest... Tak? No, już zobaczyliście. A wyniki bitwy wyszły całkiem gówniane. Więc tak, no to by było na tyle. Żegnajcie i do następnego odcinka.